Listen, my jesteśmy cheerleaders. My rządzimy w tej szkole, my jesteśmy rich. Ty jesteś bitch. Masz jakiś problem? Martyna? Ona ma do nas jakiś problem? Oh my gosh, Jessica! Nie ma już mydła o zapachu strawberry? Vanilla tylko została? Oh my gosh, ja nie jestem w stanie żyć w tej school. Ej, stara, w drugiej kabinie jest papier. Maybe David, how much to jest 7 plus 3? 15? To wszystko dzielimy przez logarytm 2 z 25, pierwiastkujemy do wieloskróconego mnożenia. Słuchajcie, wy musicie to rozumieć, bez tego ja was nie puszczę do piątej klasy. David się pobił z innym classmate, zostaje zawieszony. Jest, pani teacher, w domu też dostanie szlaban. Dawid się pobił z innym uczniem? I dobrze zrobił, nie będzie go jakiś przychlas zaczepiał. Oh my gosh, zachciało mi się uciekać ze school. Dawaj, stara, czysto, spieprzamy stąd. Dobra, udało się, udało się. Hola, hola. A dokąd to cukiereczki się wybierają? Lepiej idźcie tylnym wejściem, nie wydam was. Oh my gosh, jak ja hate WF. Ja bym chciał zgłosić niedysponowanie. Już 80 w tym tygodniu. Oh my gosh, girl, co ty zrobiłaś na tym WF-ie? Ty masz złamaną hand! Stefani, dawaj skalpel, tniemy ją! Co ty za pierdoła jesteś? Rękę na WF-ie złamać? Zaraz ci dam szklaneczkę wody i ci przejdzie. Jessica, to jest ta flądra, co zarywa do twojego Nathana. Dawaj jej zaraz head o'clock i się skończy. Masz? Ja nie wiem, ja mam chyba z serem. No, z serem.